Mistrzostwa Polski Weteranów w półmaratonie w Murowanej Goślinie to wyjątkowa impreza. Jest to impreza cykliczna. Będziemy po raz 35. gościć biegaczy weteranów. Bieg zmieniał przez lata swój charakter i dystans. Cieszymy się, że możemy Państwa do nas zaprosić. Z uwagi na rewitalizację Placu Powstańców Wielkopolskich w Murowanej Goślinie tegoroczna trasa będzie inna niż w poprzednich latach. Start będzie przy dworcu PKP w Murowanej Goślinie, ulica Kolejowa. Zostało 5 dni do zakupu tanich pakietów startowych. Widzimy się 5 czerwca w Murowanej Goślinie.